No to lecimy. Standardowo Charizardem plus chwila nie te supporty.
Which clear skill would you like? Time to pick a support set.
Eee, Espeon i Umbreon i lecimy
Relax. Remember, you're in this to have fun.
chwila E jeden, byle tego nie przegrać, bo strasznie niską rangę ma przeciwnik. Pytanie, czy początkujący, czy drugie konto albo druga gra.
You've got more H P, but don't get careless.
Ale raczej początkujący, bo nie jedzie kombosami ani nic. Tylko ja robię głupie, głupie błędy.
Leave the complicated stuff to synergy gauge maxed out.
Ja tu miałem kanterem jechać.
Time is really ticking off.
Dobra, wygrana pierwsza runda. Jest spoko.
Come on, let all right.
Byle nie przegrać nic więcej i plus dwadzieścia pięć będzie.
Thing is to enjoy the battle.
Jak strasznie jednym atakiem jechać prawie.
You're losing H P. All right, let's call in some support. You can heal your synergy gauge by picking up power. Better play it safe. I wouldn't say it's
Kurde, mnie tym jednym atakiem ogra.
but we better push forward here.
Albo i nie. Mega Evo.
First mode.
To mnie nie trafi. Ale to mnie trafiło. Ciekawe. No nic, Mega Evo mam na trzecią rundę, więc spokojnie to się wygra.
You just gotta believe
Dziwny lag jest przy tym przeciwniku.
your very
A to. Z drugiej strony się nie dziwię, bo to online u Nintendo, to tu wiecznie lagi są.
nice critical hit. You're losing H P.
Kurde, to był błąd i to ogromny. Teraz sporo H P potracę, ale... Dobra, on atakuje, mój odleci i go trafi na pewno. No i teraz... Zostanie mu koło setki, byle się nie da tym dobić w tym czasie. O, nawet lepiej. Dobra, wygrana. Wiele punktów nie będzie z tego, ale lepiej nie stracić stu dwudziestu pięciu niż tracić te punkty. Gengar C trzy, okej. Okay. Jeszcze tylko jakieś Tyrangi i Jawią. To wielka strata punktowa nie będzie na przegraną, ale lepiej wygrać, jak zwykle.
I wonder what your opponent has in store for you today.
Kurde, nie odskoczyłem. Jak mi się wydaje, że padem od P S cztery łatwiej, od P S pięć łatwiej się odskakuje w tym miejscu.
Your support gauge is full. Keep it up and
Kurde, nie dałem się grabnąć.
you're at about half H P. Be careful.
Ładnie przeciąga combo, ale to czasami lepiej przerwać combo i zaatakować ponownie.
Your synergy gauge is full.
I wygrana jeden zero na razie, ale
But that battle was awesome.
w miarę spora szansa, że się wygra wszystkie obie dwie rundy.
You just gotta believe in your Pokemon and give it your very best.
O.
You've got the hang of the attack triangle.
Kurde. Ale dobra. To był błąd, ale spoko.
Your support gauge is full.
Chciałem przebić to.
Go and get him!
Trochę za szybko odskoczyłem do tyłu, bo chwilę później to bym...
Time is halfway up.
To bym właśnie mógł tego go trafić, a... Uuu, mega, którego nie znoszę.
I don't think you can take
Kurde, to jest przegrana jednak. Bo teraz spokojnie mogę kolejne dwieście hapów odjąć. Dobra, ale mamy Mega Evo na trzecią rundę. Mamy opcję wzięcia Umbreona, który pomoże w trudnej, w trudnej sytuacji.
You just gotta believe in your Pokemon and your opponent called in some support. Here they come. Be careful.
Znaczy trochę szybko. Nie, to był mój błąd. Chciałem... Joy-Cony mi... Dobra, muszę podmienić pada potem, bo Joy-Cony mi coś wariują.
Your synergy gauge is full.
Daleko trochę. Pewnie znowu driftować zaczęły.
You've got more than awesome. You did it.
Dobra, podpięty propad.
Don't you just get all revved up before a battle?
Zmiana pada nie jest dobrą opcją nigdy w środku gry, ale...
You just gotta believe in your Pokemon.
Szczególnie na padach gorszym D-padem, jak w bijatykach jest mega przydatne to.
Your synergy gauge is still only half full.
U.
You're not finished yet. Now it's your turn.
Miałem counterować, a nie atakować. A w tym momencie miałem atakować, nie counterować.
Here.
Eee, dobra. U.
Your support gauge is full.
Dobra, to mnie pojechał teraz, nieźle.
Hang in there. Then you can always change out your support and switch up your fighting style for the next one.
Um, Umbreon oczywiście, bo zawsze lepiej mieć tą drobną przewagę.
My Weavile is cheering for you too.
Próbujemy go trochę przyblokować, aby jak najwięcej hapów odjąć.
Keep it up and you're golden.
Gdyby to nie było combo, to by go do, to by ten grab go dobił. Ale niestety to na combo. Nie ma tak, gościu, styknie tego. Mega Evo.
Support gauge first
Odlecimy sobie. Próbujemy odskoczyć znowu. Albo... Nie chcę, to był błąd. Miałem odskakiwać, jak mówiłem. A ja zamiast odskoczyć, ja próbuję robić countera. Pierwszy pomysł lepszy od drugiego, jak zwykle.
You're at about half H P. Be careful.
Better play it safe.
Kurde. Dobra, nie mogłem tarczy jeszcze włączyć. To mnie przyblokował trochę. Ile stracę? Wyjdę chociaż na zero, czy będę na minusie? Na minus pięćdziesiąt już łącznie. Tym razem D cztery, Darkrai.
Which Pokemon do you want to try for support?
Przeciwnik, którego na często nie, którym na często nie grałem, to
I always just go with my gut. All right then, let's give it a shot.
no, na starcie mieć przewagę tylu hapsów, to dobra. Ja myślałem, że go dobiję tym. Dobra, a teraz dobity. Szybko poszło. Nawet
Come on, Weavile. That battle was awesome. Can I expect some more of that for the next round? You just gotta believe in your Pokemon, and your synergy gauge is full.
na start połowę hapsów odjąć bez straty chociaż jednego hapsa to naprawdę świetny start.
Practically won already. Keep up the pressure and take them down.
Teraz tylko przydałoby się tego nie skopać. Oj.
Yikes! A critical hit!
Oj, oj, oj.
All right, some support.
Coś mówiłem o skopaniu. O, narka. Dobra, teraz jak to, wy-, jak to grać go? Mega Evo pomoże? On też weźmie Mega Evo.
Time is halfway up.
Dobra, atakuje. To sytuację mamy... Nie, za daleko był. Ląduj, ląduj, ląduj. Niech to. Nie chciałem tarczy, bo mógł łatwo przewidzieć, że będę tarczę używał, więc graba mógł zrobić, ale poszedł krok naprzód i zaatakował.
Come on, we. The next round will decide the match. Finish off with your favorite support partner.
Czasami przekombinuję trochę z tym myśleniem, co on może zrobić.
You just gotta believe in your Pokemon, and there's a huge amount of power on the field. Still too early to use your synergy burst.
Tego myślę tylko D jeden ranga.
Like that, you've practically won already. Keep up the pressure and take them down.
Dobra, wygrana. Mamy, mamy to. Nie, chwila, co? Byłem pewien, że to jest atak, który odejmie.
Gauge is full.
Ląduj, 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 ląduj.
Time is halfway up.
Nie ma tak, nie ma graba. Mega Evo. Dobra, on atakował, więc nie będzie miał tarczy.
You did it.
Dobra, to, to jednak wygrana. I lecimy kolejną rundkę. Teraz jesteśmy tylko na minusie dwadzieścia pięć punktów dzisiaj. Jak ktoś umie grać Gardevoir, to Charizard nie podejdzie. Trzeba polować na błędy przeciwnika.
Have fun.
Po prostu.
You just gotta believe in your Pokemon and give it your very best.
Czyli nie trzeba mnie tak na dystans, dobra. A bo muszę woleć atakować krótkodystansowo.
Your synergy gauge is still only half full. Critical hit! They're hitting you like a... Don't hold back the pressure, but avoid becoming repetitive too. You're at about your support gauge is full.
Kurde, sporo mi chyba jednym kombosem odjąć, tak.
You can take any more hits. Your synergy gauge is full.
To, to akurat można było przewidzieć, co zrobi. Mogłem przerwać lot szybciej i polecieć counterem albo coś.
Now might be the time to switch up your...
Eee, no nic, byle nie przegrać jeszcze drugi raz.
All right then, let's give it a shot.
Drugi raz ten sam błąd, ale dobra.
You're at about half H P. Be careful.
Nie chciałem, chciałem przerwać to, ale dobra. Dobity jest tam jeszcze, nie. Nie ma tak łatwo. Jednak jest. I minus sto dwadzieścia pięć kolejne. Czyli jesteśmy na minus sto pięćdziesiąt obecnie. No minus sto dwadzieścia pięć, dobra.
Advice.
Czyli względem punktu startowego jesteśmy na minusie sto pięćdziesiąt dzisiaj. Teraz Lucario D cztery. Runda pierwsza, jedziemy.
My Weavile's cheering for you too.
O. Dobra, statka odjęta. sto osiem, sto dwadzieścia pięć.
Still too early.
Mogłem przytrzymać.
Synergy burst.
Robić w ten sposób. U, ale ladny gościa.
Keep it up and you're golden.
Ale goście lad, że się źle gra tak.
Your support gauge is full. Your opponent called in some support. You're losing H P. Time is really ticking away. Synergy gauge maxed out. Watch their movement and don't forget your
Gdybym miał grać Mega Ewolucją, to nie chociaż bym przeciwko Mega Ewolucji. No.
They're punching bag.
Przez to lagi zjadło mi specjala jej.
Don't get all heated up now.
No dobra.
It's times like these stay level-headed.
Odegramy się w rundzie drugiej może.
You just gotta believe in your Pokemon and give it your very best. Still too early to use your synergy burst. Incredible! You've already taken the lead.
To, to mnie zasięgło, a mojego nie.
With a lead like that, you've practically won already. Keep up the pressure and take them down. Your synergy gauge is full.
Dobra, jeden jeden. Teraz trzeba wygrać trzecią rundę i będzie ok.
Come on, the next round will decide the match. Your Pokemon looks fine. Just remember, the most important thing is to enjoy the battle.
To serio, gościu mógłby naprawić sobie internet.
Critical hit! They're reading you like a book. Your support gauge isn't full yet.
Dobra, dzięki za podskoczenie przeciwniku, to mi nie pomogło, co? Zwykle takie coś skutkuje, jak się trafia przeciwnika, ale...
They've gone into burst mode. Don't let them get you.
Dobra, wygrana. Jeszcze nie? Co? Coś oni zmienili w tej grze? Ten graf zwykle odejmował około dwustu hapsów, a drugi raz pod rząd odjął tylko setkę. Okej, okay, let's go.
Awesome! By the book battles are nice, but a fun match isn't bad either.
I to będzie plus gra już było. Tak, przerwuję grę, ominąłem to.
I wonder what...
A, znowu ten
Just remember, the most important thing is to enjoy the battle.
Od razu się lepiej gra, jak jest trochę stabilniejszy internet od przeciwnika.
That was awesome!
Ładnie zablokował mój grab, żeby samemu grabnąć.
A little too early. Use your speed surge.
U, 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 nie. Dobra, mamy to.
Your support gauge is full. You were at about your all right, you did it.
Dobra, jeden zero. I lecimy dalej z tym.
All right, keep that up for the next battle. Just remember, the most important thing is to enjoy the battle. That was awesome! With a lead like that, you've practically won already. Keep up the pressure and take them down.
To było wyjątkowo szybkie. Okej. Ale nie przeszkadza mi to, każda wygrana na, na plus. O, i kolejny przeciwnik. Ciekawe, kto tym razem. B jeden. Coś o wyższej randze ode mnie. Ciekawe. Pierwsza taka walka dzisiaj.
All right then, time for battle. Go show them what you're made of.
Dużo szybsza postać od mojej.
I wonder what your opponent has in store for you today.
I to widać. Ciężko przebija moje ataki.
They've got the lead.
Ciekawe.
Keep an eye out for any open... All right, time to rethink our strategy. Better play it safe.
I kantery nie działają.
Your support gauge is full. Uh-oh, looks like you were hit with a negative status. Nothing can beat heading into battle with your favorite them all.
I to ma spory zasięg. Okej.
The next... Yikes, they came packing. Gotta take this. Round two. Just remember, the most important thing is to enjoy the battle. They've got the lead. All right, time to rethink our strategy. They've gone into burst mode.
Ile jak odskoczę, da radę? Nie da rady. To będzie przegrana. Okej.
Play it safe. You don't want to mess with them while they're powered up.
Ale on szybki.
They've got the lead, but this isn't over till it's over.
Kurde. Liczyłem na countera, ale nie zdążyłem nawet go uruchomić.